Derived from a rare flowering honeysuckle varietal high in the Nepal mountains.
Z rzadkiej odmiany wiciokrzewu kwitnącego w nepalskich górach.
Used to anoint kings in China and India.
Używany do namaszczenia królów w Chinach i Indiach.
Protected in a premium alabaster vessel for temperature control.
W najwyższej jakości naczyniu alabastrowym w celu utrzymywania temperatury.
Pure spikenard.
Czysty nard.
How many ounces would you like?
Ile uncji odmierzyć?
The whole jar.
Poproszę cały słój.
<laughs> My, you are charming, dear.
Kochana, jesteś urocza.
But truly, what do you think?
Ale naprawdę ile?
One and a half ounces. I said the whole jar.
Półtorej uncji? Już powiedziałam.
I...
To
It's not possible.
nie wchodzi w grę.
This jar would cost more than half a year's wages, and I need the supply to satisfy my wealthiest clientele.
Kosztuje więcej niż półroczna pensja, a potrzebuję go dla najbogatszej klienteli.
And it would take me several months to obtain another jar.
Zdobycie kolejnego flakonu zajęłoby wiele miesięcy.
It's... You need to listen.
Posłuchaj.
This is for the most important king the world has ever known.
To dla najważniejszego króla, jakiego kiedykolwiek poznał świat.
Three hundred denarii.
Trzysta denarów.
A full year's wages.
Całoroczna pensja.
You can take the rest of the year off.
Możesz mieć wolne przez resztę roku.